I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek na kanale z Brawl Stars, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, że tak możecie zaobserwować, moi drodzy, skończył się sezon, koniec sezonu, bitwa o Królestwo Katany i w dzisiejszym odcinku odblokujemy sobie, moi drodzy, właśnie tą małą skrzynię pucharów. Mała, bo mała, po prostu na tym drugim koncie nie gram w ogóle, widzowie, ale myślę, że jakiś skinek na pewno nam wypadnie, ale zanim to pamiętajcie subskrybować kanał, zostawić łapkę w górę pod tym dnia, piszcie komentarz, a będę taki filmku dla was, widzowie, nagrywał więcej. Przypomnę, że lecimy po dwa tysiące subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, a pomożecie mi spełnić mój drugi wróg, co chodzi o suby, czyli wbicie dwa ka subów. Subujcie, łapkujcie, komentujcie, wpadajcie na mojego Discorda, link macie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmem. A ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Moi drodzy, koniec sezonu, więc e, czas odebrać sobie małą skrzynię, tak jak już to mówiłem. Więc klikamy trzy, dwa, jeden, moi drodzy, i mamy to. Mamy małą skrzynię i będzie jakiś skinek, tylko ciekawy jaki. Dobra, otwieramy. jeden, dwa, trzy i uwaga, uwaga. Trójka, widzowie, trójka. W ogóle pięć tysięcy pod, punktów podwajacza doświadczenia to jest serio dużo. E, pięćdziesiąt blinksów i sto czterdzieści jeden kolejnych podwajaczy i do tego mamy świecącą jedynkę w prawym dolnym rogu. Ciekawe, co wypadnie nam teraz. Uwaga, trzy, dwa, jeden.
Stop. Ważna informacja. Jeśli jeszcze nie jesteście na moim Discordzie dla widzów, to macie link w opisie tego filmu oraz w komentarzu pod tym filmem. Zapraszam do dalszego oglądania.
Skinek do Baza? Tak, Kaiju Buzz, Kaiju Buzz, naprawdę spoko i emotka, widzowie, a nie bez emotki, <laughs> jednak bez emotki, moi drodzy, ale mamy właśnie Kaiju Baza, moi drodzy, jest naprawdę fajnie. I a propos Kaiju Baza, we wtorek był odcineczek, czyli dwa dni temu, z odblokowania, w sensie skupowania skina Fenrir Buzz, czyli tego, którego widzicie teraz w lobby. Tymczasem dzisiaj, widzowie, dropi nam Kaiju Buzz. Myślę, że spoko, no bo to drugi skin do Baza na pewno nam się przyda. Yy, no i na pewno będzie to spoko opcja, gdyż będziemy mogli, widzowie, grać również tym Kaiju Buzzem. Yy, jeśli sobie właśnie zobaczymy tutaj, to arena zadymy, to wygląda interesująco. Wyzwanie darmowe przebranie, to również wygląda interesująco. Mamy, widzowie, aż cztery tryby i w każdym jest ta arena zadymy. A w dodatku, moi drodzy, w każdym jest star drop do, widzowie, zebrania, plus jeśli przejdziemy całe wyzwanie, dostaniemy darmowy Darmowego skinka Colette Tokusasu, jak? Tokusatsu, to no nieważne widzowie, no ale dostajemy skinka, ale tylko możemy trzy razy przegrać, więc trochę lipa. No ale zobaczymy, co z tego będzie, moi drodzy. Tutaj jakieś misje, oj, oj, ile misji, moi drodzy. A to do tego nowego trybu, pewnie tak, widzowie, do tego nowego trybu. Więc okej. Eee, Koletka tutaj jest, widzowie, ale chyba sobie przełączymy na case, gdyż myślę, że to będzie lepsza opcja, tak szczerze, bo tu aż pięć tysięcy pięćset trzeba zebrać, widzowie, kredytów, więc giga dużo. Nowy karnecik mamy, widzowie, mamy nowy karnecik, tak w ogóle. Jest naprawdę spoko. Eee, zobaczymy, do kogo w tym sezonie będą skinki. Chyba do Edgara, widzowie, chyba do Edgara, zobaczymy za chwilkę. Eee, wydaje mi się, że do Edgara, czy do Edgara, widzowie? Ej, gdzie są te skinki? O, tutaj są te skinki. Eee, no dobra, możemy w sumie wejść, widzowie, w tego białego, zobaczymy, co z tego wyjdzie i jak on się prezentuje, bo ten do Piperki, co było ostatnio w karnecie, to szczerze taki sobie, szczerze taki sobie. A ten do Edgara, ej, dobra, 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 nawet spoko, nawet spoko. Ej, tutaj jeszcze tego, dobra, jest git, jest git, widzowie, jest serio naprawdę dobry, a ulcik się prezentuje w taki sposób, nie no dobra, od Piperki jest na pewno lepszy ten skinek, tak uważam, że od Piperki jest naprawdę dużo lepszy, więc jeśli ktoś chce, to może kupować, ja w tym sezonie kupować go nie będę. E, no ale zobaczymy, co tam jeszcze, zobaczymy tytuł, przede wszystkim zobaczymy tytuł, moi drodzy. E, jaki tutaj będzie nie do zatrzymania. Ej, też spoko, też spoko tytuł, naprawdę muszę pochwalić, że też spoko. I tutaj, moi drodzy, tutaj mamy za darmo emotkę, znaczy ikonkę, to możemy sobie ją w sumie odebrać. I tutaj przez tydzień będziemy dostawali darmowe prezenty, więc nawet spoko. I do tego dziesięć darmowych star dropów, gdyż właśnie przeszliśmy to, ten kolejny próg w tych aktualnościach. Zobaczcie, moi drodzy, przeszliśmy ten próg i dlatego dostaliśmy dziesięć darmowych star dropów. No i zaraz, widzowie, będziemy tutaj, widzowie, do tego trzeciego progu, yy, się przybliżali, w sumie już się przybliżamy. No i widzowie, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Yy, więc yy, na dniach na pewno ten, te progi będą się, widzowie, zwiększały. A teraz moglibyśmy sobie odblokować te dziesięć star dropów darmowych. Więc zaczynamy od pierwszego. Bardzo rzadki, widzowie, bardzo rzadki i sto monet. Dobra, podoba mi się to. Drugi niestety jest rzadki. Zobaczymy, co będzie trzecie. Znowu bardzo rzadki, widzowie, znowu bardzo rzadki. Tym razem power punkty. Czwarty, widzowie, rzadki. I to jest bardzo rzadki, rzadki, bardzo rzadki, rzadki. I teraz znowu rzadki, widzowie, to lipa trochę. I znowu rzadki, widzowie, ej, to już mi się nie podoba. Dobra, epicki. Nawet, nawet dobrze, chociaż tam power punkty same były. Kolejny bardzo rzadki, chyba ostatnie dwa.
Bardzo rzadki widzowie, proszę monetki chociaż, dobra, to też się przyda. Do case kredyty, ale ich jest giga mało. I chyba ostatni widzowie, bardzo rzadki również. I parę punkty. No widzowie, tak szczerze, <laughs> lipa, lipa tak szczerze, jak mam być szczery, nie podobało mi się to za bardzo. No dobra widzowie, moglibyśmy przejść, w sensie nie przejść wyzwanie, tylko zagrać sobie to nowe, a to ten nowy tryb, Arena Zadymy. Z tego co wiem, to tutaj meczek trwa długo, dużo więcej niż y, ten normalny taki. Nie wiem kompletnie, o co chodzi. Zniszcz bazę wroga, aby wygrać w tej intensywnej bitwie trzy na trzy. Twoja moc rośnie wraz z y, trwaniem meczu poprzez zdobywanie arenowych P D. Miej oko na cage'u. Yy, wygrywa drużyna, która jako pierwsza zniszczy przeciwną ba. Dobra, nie wiem, o co chodzi sobie. Czytam to i nie wiem, o co chodzi. No zobaczymy to w gierce. Ogólnie tylko wiem tyle, że podwójne puchary będą. Yy, I zobaczymy co jeszcze. Tutaj jeszcze mamy zapisane: przygotuj się na nadchodzące wydarzenie na arenie, dowiedz się więcej, nie wiem o. Zwiększaj swoją moc, zdobywając arenowe P D. Pokonuj wrogów, yy, bierz się za roboty, okay. Dobra, nie mam pojęcia, widzę, nie mam pojęcia, o co w tym chodzi, ale możemy wziąć jakąś postać na daleko. Myślę, że będzie to spoko opcja. Yy, ktoś mocno na daleko. Angelo, Rico, moi drodzy, mogę, nie, Stu tak, nie wiem za bardzo, o co chodzi w tym, tak szczerze. Yy, weźmy sobie Rico, weźmy sobie Rico, zobaczymy, o co w tym chodzi. Albo do, dobra, zagrajmy tym Rico już. Zagrajmy tym Rico już, moi drodzy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I po pierwsze, meczek z siedem minut będzie trwał, widzowie. O, na boty gramy, to dobrze, bo przynajmniej nauczę się grać na tym trybie, bo nie wiem za bardzo, o co chodzi. osiem minut trwa meczek, osiem minut trwa meczek, to nieźle, to nieźle się bawią. Ym, tutaj widzę. Czekajcie, czekajcie, moi drodzy, teraz tak. Yy, co ja mam robić? <laughs> Co ja mam robić? Widzowie, stać tutaj? Ej, bo ja nie ogarniam trochę. Ej, nie wiem, o co chodzi. Dobra, nieważne, zabijemy tą Bibi może. Ej, tu jest to samo. Ej, o co chodzi? <laughs> Nie mam pojęcia, widzowie. Ej, i tu... Ej, dobra. To po całej mapie tak jest ustawione? Ej, nie, tutaj już nie ma, tam coś innego było. Ej, nie wiem, o co chodzi. W ogóle jakieś procenty na samej górze pokazuje nam osiemdziesiąt pięć, sto. Ej, to, to dobrze, że mamy osiemdziesiąt, czy właśnie źle? Ej, ja nie wiem, o co chodzi w ogóle, widzowie. Nie mam pojęcia, co ja mam tutaj robić za bardzo. Yy, w ogóle ulta sobie nie ładuję, nic, widzowie. Nie wiem, jak mam sobie naładować ulta. Ej, na tym chyba mogę, tak?
Nie, nie mogę. Dobra, nie wiem, widzowie, <laughs> nie mam pojęcia. Ej, teraz oni mają też osiemdziesiąt już. To niedobrze, bo nam remisują. Ej, w sumie <laughs> nawet nie wiem, czy to dobrze, czy źle, bo mamy tyle samo procent prawie, że... No dobra, trudno, widzowie, ja nie wiem, czy mamy... <laughs> Nie ogarniam tego. Yy, przejdźmy sobie może tutaj. Ej, co to jest? Co to jest, moi drodzy? Ej, to mnie klepie. To ja zginę drugi raz. No i nie mam co zrobić, moi drodzy. No i beka. No i beka, sześćdziesiąt pięć osiemdziesiąt. Ja nie wiem, co tutaj się robi, widzowie. Ej, ten meczek chyba nawet nie dotrwa do tych sześciu minut, bo szybciej zbijemy im albo oni nam. Yy, pójdźmy tutaj lewą stroną. Widzimy tutaj Bibi. Musimy zaraz ją znaleźć. O, tutaj widzowie, tutaj zobaczcie. Ej, uda nam się nawet. Chyba nam się tu uda ją pokonać. Tak, widzowie, udało nam się, ale tu jest kolcik z dru- Ej, nie ma szans, widzowie, ja nawet nie wiem, o co tutaj chodzi. Ej, dobra. Jak teraz mnie coś pokona... Jak teraz, dobra, przyszedłem, widzowie. No ale ja nie mam co zrobić, widzowie. Ja nie mam co zrobić. Idę prawo, idę prawo teraz. Może się uda prawą stroną przejść, widzowie, bo ja chcę zobaczyć całą mapkę, chcę zwiedzić. W ogóle nie wiem, co to robi, widzowie. Trudno, <laughs> niech to już tutaj będzie. pięćdziesiąt siedemdziesiąt. Ej, my chyba przegrywamy z tego, co widzę. Ej, tak, chyba przegrywamy. Czy nie? Ej, nie wiem, widzowie, nie wiem. Ale jakoś przeszliśmy. Ej, co to jest? Ja to mogę naklepać? Ej, mogę to naklepać! Ej, to normalnie się damage zadaje. No okej, drużyna wroga zniszczyła obie wieże. Ja nie wiem, o co chodzi, widzowie. sto, jak my mamy znowu sto? Przed chwilą nam... Z... Dobra, nie wiem, <laughs> nie wiem, widzowie. Przed chwilą mieliśmy ten zero procent, teraz mamy znowu sto procent, oni mają trzydzieści procent. Przed chwilą mieli siedemdziesiąt procent. Dobra, nie wiem, widzowie, to jest już... To jest coś więcej, tak szczerze. To jest inne jakieś uniwersum już. Ej, to da się klepać? Nie wiedziałem nawet. Piątkę w ogóle już mam nad głową, nie wiem, o co chodzi, widzowie. Tu coś mnie klepie, ta, fokus na mnie. Dobra, widzowie, ja nie wiem, <laughs> cztery minutki meczek trwa jeszcze. No zobaczymy, zobaczymy, widzowie, co z tego wyjdzie. Fajnie, jakbym tego kolcika tutaj naklepał. Tak, bo oni nam niszczą teraz, no ale ja tutaj nic nie zrobię, widzowie. Ja tutaj sami się zrobię staty, to ja będę miał w ogóle jakieś ujemne chyba. No nie wiem, widzowie, oni tam drugą wieżę już niszczą, a my jeszcze im pierwszy nie zniszczyliśmy. Aha, fajny ulcik w ogóle, agent, fajny ulcik. Dobra, gadżet, gadżet. Pokonam tą Lolę w ogóle, czy nie pokonam? Dobra, pokonałem. Nie, nie pokonałem jej jeszcze. Teraz ją pokonałem. I co, mamy jeden procent, dobra, dwie wieże zniszczyli, przegraliśmy. Przegraliśmy tą gierkę, moi drodzy, nie mieliśmy w ogóle co zrobić. Nie wiem, o co chodziło za bardzo, no ale widzowie, przegraliśmy, no trudno, <laughs> trudno widzowie. Nie, przetos-, nie przetestowaliśmy, znaczy przetestowaliśmy, ale w sensie przegraliśmy. Yy, bym zagrał jeszcze raz, ale to jest dosyć długi meczek, widzowie, więc chyba myślę, że w tym odcinku byłoby tyle na tyle. Pamiętajcie, subujcie, łapkujcie, komentujcie, wpadajcie na mojego Discorda, link macie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem napiszcie, znaczy możecie napisać komentarz, ale też wpadajcie, więc jeszcze raz dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, do następnego, cześć!